Teraz zmienimy troszeczkę kolejność i teraz Miłoszek, chodź zrobimy taką zabawę, że teraz ty dla mnie ułóż z tych, z tych figur jakiś wzór, a ja będę musiała to zbudować później. Ułóż mi od lewej, o, tu, ale bardzo cię proszę, Miłoszku, od lewej i do prawej, bo taka w języku polskim mamy taką, taką linearną konstrukcję.
O tak. Tak koło i to.
U jakie chcesz, możesz wybierać, tylko nazywaj, jakie ty kładziesz mi tu figury.
Koło, kwadrat.
Prostokąt, tak.
Kąt, koło,
Koło, prostokąt, takie mi zadanie dajesz. A, widzisz.
koło.
Teraz mi układasz taką zagadkę do...
O taką.
No, ciekawe, czy ja będę umiała to odtworzyć później z tych figur drewnianych naszych klocków. Myślisz, że dam radę?
Na, na pewno ci wyjdzie.
Zrób.
Wierzę w ciebie.
O, dziękuję, że tak we mnie mocno wierzysz. Będę się starała, żeby mi wyszło oczywiście. Będę musiała bardzo mocno się przyjrzeć, jakie to są figury. Tak kolorami, Miłoszku, mi układasz, tak?
Tak, tak koło, prostokąt, koło, prostokąt.
Prostokąt. Prostokąt.
Kąt i nie znam tego.
No koło.
Ło.
I to jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześciokąt, bo ma sześć kątów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześciokąt.
Tak.
Kwadrat. Koło. Skupienie, level, master. O, paluszeczki tutaj pięknie pracują. O, tu zmieniłeś trochę. Inny kolor dałeś. Tak? Pomieszałeś kolory na koniec. A to mi dajesz zagadkę. Jeszcze mi tu coś innego wsadzisz, tak? Uuu, kochany, to teraz ciekawe, czy... <gasps> Sześciokąt. No, proszę Państwa, to teraz ja muszę odwzorować ten wzór, tak?
Będę ci pokazywać.
Będziesz mi trzymał? Dobra.
Będę i
A może byś mi mówił, jakie ja mam figury tu wkładać najpierw, co? Ale możesz siedzieć tu i po prostu patrz, położymy. Nie, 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 patrz, Miłoszek, położymy. One niech sobie tu leżą i ty mi paluszkiem pokazuj i mów, jakie, jaką ja mam figurę znaleźć teraz?
koło żół, żółty.
Jakie koło, jaki kolor? Żółte koło. Tutaj, ciach.
Oto kąt żółty.
Prostokąt. Jaki kolor prostokąt? Jaki? Żółty prostokąt, tak? To powiedz mi ładnie, żebym wiedziała.
Prostokąt.
Żółty. Tutaj, dobrze wkładam?
Tak.
Dobra.
Koło.
Jakie koło?
Żółte.
Żółte koło, dobra, ciach. I prostokąt.
Prostokąt.
Dobrze? Robię? Dobra.
Koło.
Ale jakie koło?
Niebieskie.
Mów mi, jakie kolory, wiesz, bo ja muszę wiedzieć, żeby to dobrze ułożyć.
Raz, dwa, trzy, cztery, trzy.
Sześcio.
Sześciokąt.
Tak, ale jaki?
Niebieski.
Niebieski sześciokąt. Czy to jest ta figura?
Tak.
Dobrze, to wkładam. O, okej.
Koło.
Koło. Jaki kolor?
Niebieskie.
Mów zawsze kolor i figura.
Sześciokąt.
Sześciokąt. Czerwony.
Niebieski.
A niebieski, dobrze.
A, a jest tu sześciokąt niebieski?
Niebieski jest tutaj.
M- mówię, pomyliłem się. Czerwony.
Sześciokąt, no zobacz, jest sześciokąt tu czerwony, znajdźmy, jest czy nie ma? Oj, chyba nie ma sześciokąta, czy jest?
Nie.
Nie ma w innym kolorze. Dobrze, co ja dalej mam układać, Miłek?
Dobra. Kwadrat.
Kwadrat.
Czer- y, wiesz jakie kolory?
No mów mi, bo to mi dajesz taką instrukcję.
Y, czerwony, tak.
Czerwony, tak? Ale zobaczcie, jak Miłoszek wspaniale wyłapał, że nie ma innych sześciokątów, tylko niebieskie są, tak? Zobaczcie, jaka już nastąpiła tutaj analiza sytuacji wspaniała.
Koło czerwone.
Czerwone koło, czerwone koło.
Tutaj
O, tutaj, dobra, wsadzam, proszę.
kwadrat czerwony.
Kwadrat. O, dziękuję Ci. Kwadrat i koło.
Koło.
O, bardzo Ci dziękuję, pomagasz mi. No.
Żółty.
Żółty, ale co to jest?
Y,
O, pro, sto, prostokąt.
kąt.
Dobra.
Kwadrat.
O, trójkąt chyba to jest.
Tu.
Trójkąt.
A pokaż, a jak to wygląda?
No jak? Ma trzy. Raz, dwa, trzy. Dlaczego? Dlatego trójkąt od trójki.
To powie, to tak powiedziałem, trójkąt.
Dobrze powiedziałeś. Bardzo dobrze powiedziałeś.
Trójkąt.
Trójkąt zielony.
Kwadrat czerwony.
Tak. Czerwony kwadracik, proszę. Możesz włożyć. Wspaniale. I teraz... Yy...
Sześciokąt.
O, jak zapamiętałeś! Niebieski włożysz?
Możesz włożyć.
Ja mogę włożyć, dziękuję.
No.
Czy dobrze ułożyliśmy?
Dobrze.
Brawo, piąteczka! Ale zobaczcie, co tu się wydarzyło. Jakie to ciekawe. Chcesz zrobić? Poczekaj, no to nagraj. Pokaż. Ta.
Zobaczcie, to ja, to ja zrobiłem, pomogłem mamie zrobić taki wzorek, jak ja ułożyłem z rzeka, z, z, jak się nazywa to?
Z rzepami.
Z rzepami.
Z rzepami. Wyłącz, Miłoszek, już. Wyłącz.